Witam Was w moim kolejnym wideo poradniku związanym z programem, tym razem nie GIMP, a RAW THERRAPEE. Jest to darmowy odpowiednik takiego programu jak Lightroom, Adobe Lightroom. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest za program Adobe Lightroom, spieszę z wyjaśnieniem, krótkim wyjaśnieniem. Program Adobe Lightroom służy do wywoływania plików RAW, modyfikacji tych plików, ale jednocześnie możemy obrabiać również zdjęcia w formacie JPEG. Skąd można pobrać ten bezpłatny program? Jak widzicie, ten program możemy pobrać ze strony internetowej w w w kropka dobre programy. Po ściągnięciu pliku z portalu Dobre Programy i uruchomieniu go pokaże nam się takie okno dialogowe. Dlaczego Wam to pokazuję? Dlatego, że po kliknięciu dalej pokaże nam się drugie okienko dialogowe. Na to trzeba zwrócić szczególną uwagę. Tu należy, jeżeli chcemy mieć jakieś dodatkowe paski do przeglądarek, to zostawiamy tak jak jest. Ale jeżeli nie chcemy jakichś pasków dodatkowych, które później dziwimy się, się że są w przeglądarkach niepotrzebne jakieś reklamówki czy coś, to należy kliknąć na to instalacja zaawansowana i odznaczyć wszystkie te kwadraciki. Kliknąć dalej i zainstalować, wpierw może ściągnąć, bo to tylko na razie taka mała aplikacja, dobre programy, ale ściągnąć plik RAW THERRAPEE i zainstalować go. Po ściągnięciu programu i zainstalowaniu go już naszym oczom, no i oczywiście uruchomieniu, naszym oczom ukazuje się pierwszy taki interfejs tego programu. Po lewej stronie znajdują się drzewa katalogów, w których możemy znaleźć katalogi z naszymi zdjęciami. Po środku znajdują się ikony tych zdjęć lub miniaturki w danym katalogu. Tu zaś belka, która jest odpowiedzialna za konfigurację i ustawienia zdjęcia, więc nie tyle może konfigurację, co ustawienia ekspozycji danego zdjęcia. Jednak po zainstalowaniu tego programu, ten program jest, interfejs jego jest w języku angielskim, lecz ten program jest również i w polskim języku. Żeby zmienić go, należy nacisnąć tą ikonkę Preferencje I tu wybieramy Select Polish, OK. Po ponownym uruchomieniu tego programu już interfejs będziemy mieli w języku polskim. Teraz, gdy już, już mamy interfejs w języku polskim, możemy przystąpić do pracy w programie. Jednak uprzedzam Was, że ten program ma jeden podstawowy mankament. Jego prędkość działania na plikach. Im większe zdjęcie, tym dłużej trzeba czekać na wykonanie danej operacji. Jak już Wam wspomniałem, po lewej stronie znajduje się drzewo katalogowe z, z plikami. Po środku znajdują się miniatury naszych zdjęć z tego katalogu, który wybierzemy. Po prawej znajdują się wszystkie suwaki do ustawień zdjęcia, nastawu zdjęcia, tak to nazwę. A więc cała ekspozycja, odzyskiwanie prześwietleń, cienie światła, tony mapping, regulacja lab i tak dalej. I tu mamy zakładki, na przykład wyostrzenie krawędzi, redukcja szumu, tutaj balans bieli, jaskrawość, mikser kanałów, tu kadrowanie, skalowanie, a tu demozaikowanie, przetwarzanie początkowe, punkt bieli R A W i różne inne funkcje, o których będziemy mówić. Powyżej miniatur zdjęć znajduje się, znajduje się kilka ikonek. Ta ikonka służy do schowania lewego panelu. Ta do pokazania wszystkich zdjęć z katalogu. Gwiazdki te oznaczają wartość danego zdjęcia, muszę tak to powiedzieć, pokazują zdjęcia oceniane. Ta ikonka pokazuje niezapisywane ostatnie zdjęcia, a ta pokazuje ostatnio zapisane zdjęcia. Zresztą nie muszę Wam tłumaczyć, gdyż po najechaniu na daną ikonę mamy od razu podświetlony dymek informujący, co to jest za, za ikona. Tu dobrze znana ikona kadrowania, przesuń, wyprostuj, obróć w lewo, obróć w prawo, odbij w pionie, odbij w poziomie, a to do schowania panelu prawego.
Teraz, gdy już mamy otwarte miniatury zdjęć, możemy wczytać do obróbki dane zdjęcie. Wybieramy, więc ja w tym przypadku wybiorę sobie to róże, klikając dwukrotnie na to. Powyżej tego zdjęcia mamy informację na temat tego zdjęcia, więc jakim sprzętem został zrobio-, zostało zrobione to zdjęcie i parametry ekspozycji oraz gdzie, w którym katalogu na dysku znajduje się to zdjęcie i pod jaką nazwą. Powyżej mamy histogram danego zdjęcia, a więc jak można to odczytać. Po lewej stronie są informacje o ciemnych miejscach danego zdjęcia, nie ma ich za wiele. Po środku jest optymalne, a więc jakby szare miejsce, w którym są dobrze doświetlone elementy danego zdjęcia. Po prawej zaś są prześwietlone te miejsca. Poniżej mamy suwaki w pierwszej zakładce ekspozycji. Ekspozycja to nic innego jak nastawienia jasności, barwy, temperatury danego zdjęcia, szerokość tonalna, jak widzicie, suwaczki są. Następnie wyszukiwanie krawędzi, skala, powtarzanie, powtarzanie rozważań. Wszystkich tych suwaków nie będę Wam omawiał, gdyż możecie sami na zasadzie prób i błędów poeksperymentować, to będzie najlepsza nauka. Jednak pokażę Wam podstawowe. Pierwszy E V, a więc można po chłopsku powiedzieć jasność tego zdjęcia, którą ustawiamy również w aparacie przed zrobieniem zdjęcia. Ale jeżeli ym, zrobimy niedoświetlone zdjęcie, przykładowo wyjdzie nam zdjęcie takie, możemy rozjaśnić przez E V i rozjaśniamy całe zdjęcie. Ale jeżeli na przykład mamy lekko ciemne zdjęcie i chcemy tylko rozjaśnić ciemne partie zdjęcia, zaś jasne pozostawić, przechodzimy do menu cienie światła, włączamy wysoka jakość i suwakiem cieni przesuwamy w prawo oraz świateł do takiej formy, do takiej postaci, jaką chcemy uzyskać na zdjęciu. Jeżeli jest na przykład już rozjaśnione są cienie, ale jest takie mleczne zdjęcie, możemy przejść do E V i troszeczkę całościowo rozjaśnić. Druga zakładka dział, y, służy do wyostrzania i odszumiania tego zdjęcia.
Na przykład włączam wyostrzenie, ustawiam promień na dość wysokim i mam już wyostrzone zdjęcie oraz siłę tutaj mogę jeszcze zwiększyć. Już mam wyostrzone zdjęcie, ale za to mam, pokazują się szumy, żeby tych szumów nie było, więc musimy przejść do redukcji szumu. Akurat redukcja szumu już jest włączona. Przy wyłączonej byłyby jeszcze większe szumy, więc mamy tutaj ustawione optymalnie. Można pokombinować samemu w zależności od jakości tego zdjęcia, od nasilenia tych szumów. Kolejna zakładka to balans bieli. Jeżeli zrobimy zdjęcie o nieudanej balansie bieli, na przykład będzie żółte, niebieskie, to w tej zakładce możemy to poprawić. Tu możemy wybrać metodę, a więc automatyczne. Jeżeli jest nieudane, możemy spróbować światło dzienne, ponieważ było zrobione przy ostrym słońcu. Też nie za bardzo. Pochmurne. Już jest optymalniej. Cień. Możemy wybrać lub też możemy skorzystać z tego punktowego próbnika. Wybieramy białe miejsce i już nam w miarę optymalnie ustawiło. Możemy też suwakami ręcznie pomanipulować przy temperaturze oraz odcieniach. Przejdziemy z aparatu ponownie. Przechodzimy do kolejnej zakładki. Tu mamy kadrowanie. Jak sama nazwa wskazuje, możemy wykadrować dane zdjęcie. Skalowanie obszaru przyciętego oraz poprawa geometrii obiektywu. Jeżeli na przykład zniekształci nam obiektyw zdjęcie, będzie beczkowate zdjęcie lub wypukłe, możemy to poprawić w tym menu. Kolejna zakładka to demozaikowanie, przetwarzanie początkowe, punkt bieli R A W, czarny punkt klatka. Tym przeważnie ja osobiście się nie zajmuję, bo jest mi to niepotrzebne. Najważniejsze parametry mamy tu oraz końcowe, to jest metadane. Tu metadanych możemy odejmować informacje lub dodawać informacje do informacji o zdjęciu. Te metadane, co tu się znajdują, to wyświetlane są tu oraz na zdjęciu po kliknięciu w ikonę zdjęcia, we właściwości zdjęcia i ukazuje nam się systemowa informacja o metadanych.
Na zakończenie tego poradnika chcę Wam pokazać, w jaki sposób można zapisać dane zdjęcie. Tutaj, jak widzicie, bezskutecznie możemy szukać menu do zapisu, ale jest ukryte pod ikonką tu, na samym dole. Zapisz bieżące zdjęcie. Otwiera się okno dialogowe, w którym podajemy nazwę, podajemy folder, w którym ma zostać zapisane to zdjęcie. Format pliku wybieramy sobie tu z listy JPEG, TIFF, ośmiobitowy TIFF, szesnastobitowy, P N G osiem bitów, P N G szesnaście bitów. Następnie wybieramy, jeżeli mamy tutaj format na przykład stratny JPEG z kompresją, wybieramy jakość tej kompresji. Im bardziej suwak w prawo, tym mniejsza kompresja, lepsze, lepsze zdjęcie, ale większy wynikowy plik. W odwrotnym kierunku analogicznie. To pozostawiamy tak jak jest. Tutaj mamy menu zapis, zapisz natychmiast, umieść na początku kolejki przetwarzania, jeżeli mamy wiele zdjęć do zapisu, umieść na końcu kolejki przetwarzania, jeżeli mamy wiele zdjęć zapisu. Tu automatycznie dodaj przyrostek, jeśli plik już istnieje. Jeżeli zapisujemy w tym samym katalogu, co istnieje istniejący plik, to on dodaje rozszerzenie, dodatkowe elementy do nazwy. I klikamy na OK. Ja to zaznaczę, ponieważ to będzie w tym samym katalogu. Klikam na OK i czekam. Czekam na przetworzenie obrazu. Może to zająć chwilę. Także życzę miłej pracy w tym programie. Jeżeli jakiekolwiek pytania będą, piszcie do mnie na adres cyberslaw małpa gmail kropka com lub cyberslaw małpa interia kropka p l.